Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Dzisiaj przybywam do Państwa z nowym katalogiem Lidla, w którym znaleźć można kilka niezwykle smakowitych kąsków promocyjnych. Jednym z nich są żeliwne garnki, które do kupienia będą już w przyszłym tygodniu. Taki garnek powinien mieć każdy miłośnik gotowania, a jego zalety znane są już od starożytności. Jestem w stanie się założyć, że w takim słowiańskim grodzie w każdym domu nad ogniskiem domowym zwisał żeliwny kociołek, który z daleka ogłaszał zapachem, że przygotowywana jest jakaś smakowita potrawa. Dzielni piastowscy wojowie, wracając z wyprawy wojennej czy polowania, z łatwością rozpoznawali, że zbliżają się do swojego grodu po zapachu. Niewiasty zapewne na taką okoliczność przygotowywały coś bardziej wykwintnego niż codzienna kasza, chociaż ja akurat przeciwko kaszy nic nie mam. Jestem jej wielkim miłośnikiem i wcale nie dziwię się, że była tak popularna. W kociołku takim przygotowywano potrawy z warzyw, fasoli, a także ryb, których pełne były rzeki i jeziora. Najbardziej ceniono sobie jednak dziczyznę, a taki dzik faszerowany kaszą to już był nie lada rarytas. No ale dzika nie zmieścimy do żeliwnego garnka w domowym rozmiarze, więc nieco mniej ambitnie, ale smacznie możemy wykorzystać taki żeliwny garnek na przykład do pieczenia innych mięsiw, a podobno dobrze też garnki takie nadają się do pieczenia chleba. Zależne jest to w zasadzie tylko od możliwości, umiejętności i preferencji smakowych. Z powodzeniem można też postawić go na stole, aby każdy z biesiadników mógł częstować się przygotowaną potrawą, która dzięki żeliwnemu naczyniu długo utrzymywać będzie temperaturę. Warto też pamiętać, aby naczynie takie utrzymywać w czystości i o nie dbać. Wtedy służyć może przez wiele lat, a nawet pokoleń. Rolę żeliwnych kociołków doceniał na przykład Napoleon Bonaparte, który osobiście zabiegał, aby wraz z jego armią Europę przemierzały tysiące żeliwnych kociołków, które z jednej strony były niezwykle trwałe, a z drugiej pomagały żołnierzom napoleońskim jadać nie tylko pożywnie, ale i smacznie. Myślę, że to całkiem niezła rekomendacja, aby sobie taki żeliwny garnek sprawić, ale nie jest to jedyna niezła okazja, jaką znajdziemy w najbliższych dniach w Lidlu. Zapraszam więc do przejrzenia nowego katalogu i liczę na to, że poza kciukami w górę pod filmem uda nam się wreszcie kiedyś spotkać w sklepie na zakupach. Do zobaczenia zatem i miłego dnia.
Lato mija dzień za dniem, słońce znika za horyzontem. Plaża pusta, tylko wiatr, zima zaraz tu przyjdzie. Deszcz zastąpił ciepły blask, liście spadają z drzew, świerszcze ciche stały się, noc jest dłuższa, coraz ciemniej. To koniec lata, czas pożegnań. Wspomnienia w sercu zostaną nam. Koniec wakacji, słońca płomień. Jesień wita nas swym chłodem.
Czas ubierać cieplejsze dni, ściągać z półek ciepłe swetry. Lato było jak sen piękny, teraz przyszło wrócić do codzienności. Kolory lata w naszej głowie, wspomnienia jak w fotobooku. Zapach morza w mgle wieczoru, nie zapomnimy tego nigdy. To koniec lata, czas pożegnań. Wspomnienia w sercu zostaną nam. Koniec wakacji, słońca płomień. Jesień wita nas swym chłodem. Jesienią, jesienią, subskrybuj, subskrybuj Chimka, subskrybuj gazetki i promocje. Jesienią to zrób.